W 7 spotkaniach Jastrzębianie na przedostatniej pozycji plasuje się Zagłębie Sosnowiec. Goli straciło o 6 więcej. No wyjątkowym o tym jeszcze będzie okazja, by powiedzieć. Zagłębie Sosnowiec, JKH GKS Jastrzębie. Zaczynamy. Próbował Radosław Nalewajka z ostrego kąta, został zablokowany. Jeszcze Jastrzębianie. Bachalejsza przed bramkę i jest trafienie! I jest otwarcie wyniku przez Radosława Nalewajkę. Pierwsza minuta, 52 sekunda i Jastrzębianie prowadzą w Sosnowcu. Sprzętem bramkarza Zagłębia, ale bez przykrych konsekwencji dla gospodarzy. Teraz płynnie wygląda atak Zagłębia, Lundwald. Gdzieś tam podskoczyła mu guma, zgubił krążek napastnik Zagłębia i nic nie wyszło z tej akcji. I odpowiedź gości, gol! Wykorzystana przewaga. Kapitalnym strzałem popisał się w tej akcji napastnik JKH GKS-u Jastrzębie. Artur Szewczenko wpisuje się na listę strzelców i już tam Jastrzębianie zdobyli gola, nie stracili żadnego, kreowali sytuację. Dubinin zabrał się z krążkiem, Dubinin odbija Kieler. W tym spotkaniu są skuteczni do bólu. Kasperlik! Tym razem górą Czernik. Przełożone spotkanie Tauronu Podhale z GKS-em Tychy. Dubinin przed szansą. Dubinin! Pomylił się po raz kolejny. W tej akcji Bernacki. Będzie okazja dla Zagłębia. Bernacki przed bramką, Kieler broni. To mógł być gol celny. Zachowywał się znakomicie. Wciąż nie dał się pokonać. Teraz odpowiedź na interwencję Kielera. Wszystko widział. Kolejne przejęcie Bychawski. Niewygodnie ten krążek mu się ułożył na łopatce, ale zdołał oddać strzał Bychawski. No i zaiskrzyło się tam za bramką Michała Kielera. Nie podobała się ta ingerencja, skuteczność. Zaczynamy drugą odsłonę. Wasiliew. Nikiforow uderzał w tej tercji nieco więcej interwencji Michała Czernika. Zagłębie, Rzeszutko był przed bramką, jest krążek w siatce! I jest gol kontaktowy autorstwa Damiana Piotrowicza. Asystowali Jarosław Rzeszutko i Lukas Lundwald. A nie mówiłem, że Jastrzębianie no już tak mają, że po tej pierwszej przerwie wychodzi na taflę w polskiej hokej lidze. Jeszcze nie decydował się na strzał. Teraz Wasiliew szybciej rozegrało Zagłębie. Broni Kieler. Jest dobitka. Jeszcze jedna obrona. Jeszcze jeden strzał. I gdzie krążek między parkanami Michała Kielera. Ale Michał Kieler dobrze rozgrzany, dobrze się spisujący. Strzał Lundwalda.
Bryk obok bramki. To wychowanek Jastrzębskiego Klubu Hokejowego. Teraz JKH przed szansą. Czernik. Z Patrykiem Spiesznym. Ależ teraz strata, ależ błąd Mlynarowicz! Czernik! Złożone ręce sędziów liniowych. Zagranie przed pole bramkowe. Uderzenie z backhandu. Rozpocząć trzecią odsłonę meczu Zagłębia z Jastrzębskim Klubem Hokejowym. Zagłębia 2 na 1 Sosnowiczanie. Doskonała okazja i gol w osłabieniu! Ależ to zagrali! Ależ spokój Jarosława Rzeszutki! I ta radość strzelca gola. Kielera wpakował krążek do pustej już bramki, zdobywając swojego siódmego gola w tym sezonie, ale błyskawicznie Jastrzębianie doprowadzają do stanu, który mieliśmy jeszcze kilka sekund temu. I znów na prowadzeniu mistrzowie Polski zareagowali kapitalnie. 41 minuta, 7 sekunda. Zagłębie 2. Były reprezentant Łotwy, ależ teraz strata, będzie kara po tej... Czeka na niebieskiej Bachalejsza, ale podanie wędruje za bramkę. Pawłow z Bachalejsza, szybciej to rozegrane! 2-4. Doskonała akcja, kapitalny strzał Siergiej Bachalejsza. 42 minuta, 59 sekunda. I Jastrzębianie znów z dwubramkowym prowadzeniem na stadionie zimowym. Nikiforow, ładnie to zrobił Nikiforow, ale uderzył w sam środek. Zagranie na róg, przejęcie Zagłębia, będzie okazja. Nikiforow wyłożył Lundwaldowi, ależ to obronił. Nie, przepraszam, Sosnowiczanie. Wasiliew, Wasiliew ładnie to zrobił, sygnalizowana kara, krążek minął słupek. Pawłows, przymierza się Bachalejsza. On teraz mocno, zmiana toru lotu krążka, jeszcze poprawi Już teraz w Sosnowcu Zagłębie Sosnowiec 2, JKH GKS Jastrzębie 4. Dobrego wieczoru, do usłyszenia.